Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Krupier i witajcie w pierwszym odcinku z kamerką, w trzecim odcinku z gry Outlast. Nie wiem, dlaczego to robię, może jakoś wideo nie jest wręcz wow, piękne i w ogóle pierwszy film z kamerką, także wybaczcie za jakieś, nie wiem, nie patrzenie się prosto tutaj, ale mam nadzieję, że jakoś sobie to, wiecie, wyreguluję, że patrzę się tu i tu. Okej, także kontynuujemy. Troszkę sobie tutaj dźwięki przyciszę, ponieważ troszeczkę te klatki są tutaj głośne. Okej, także przypomnę sobie jeszcze sterowanie. Dobra, tym tutaj sobie śmigamy. Okej, czyli tak, dla przypomnienia, wyszliśmy tutaj po tych schodach. Jak widzieliście, tutaj obczailiśmy. Ten dalej się tam do nas dobija. Okej, co my tutaj mamy? Wow. Okej. Dobra, zobaczmy, co jest tutaj. Mam nadzieję, że nikogo tutaj nie ma. Nie! Nie, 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 nie. Powiedz, że mnie nie będziesz gonił. Powiedz, że tylko tak wyszedłeś, żeby się przejść. No, już myślałem. Spokojnie, ziom. Dobra, ja stąd idę, bo... Spokojnie. Kurwów 5! Spoko. Spoko, już na dzień dobry taka akcja. Okej. Dobra, jestem w jakiejś jednej z cel. Okej. Hej. To by co? Nie. Nie, spokój, spokój, spokojnie. Już nie świecę. Mogę stąd wyjść? Okej. Od razu kisiel na dzień dobry. Zobaczmy, co jest tam. Kuku. Dobra, nikogo tutaj nie ma. Okej, tam mamy zejście, ale zanim zejdziemy, obczajmy tutaj wszystko do końca. Może coś tam się jednak nam przytrafi. Jakaś bateria. Mam taką cichą nadzieję. Dobra, tam chyba nic nie ma. Zobaczcie, jakie te korytarze są w ogóle mroczne. Dobra, schodzimy na dół. Co nas czeka? Nie wiadomo.
But it's already too late.
Nie wiem, gdzie chcę iść. Dobra, tak jak było mówione, idź zaś. Dobra, coś zapisałem. Nie tu. Nie wiem, gdzie to się tam... O, tu. Dokumenty? Tak? Nie, notatki. Chyba. W tym psychiatryku ze słowem Wild Rider można się zetknąć na każdym kroku. Ludzie z korporacji Murkoff prowadzi tu eksperyment o nazwie Projekt Walrider. Ale pacjenci mówią, że tak jakby miał jakąś postacią, jakby był duchem lub demonem czymś, co znaleziono w górach. No to... No właśnie coś tam zobaczyłem. Może to tylko usterka kamery, albo... Oby to była jakaś usterka kamery. Widzicie, są to jakieś dziwne... Ktoś idzie. Słyszałem wyraźnie kroki. Czy na pewno? Fuck. Czemu ja tutaj nie chcę być? Kanały? Dobra, zanim tam zajdziemy. Pieprzona pogoda. Kurde, bateria się powoli kończy. Dobra. Skoczymy sobie tutaj. Tu, czy tu można iść? Chyba wręcz musimy tutaj iść. Co to za dźwięki? Dobra, chyba. Dobra. Idziemy coraz bardziej w dół. Czemu ja tu coraz bardziej? Wow, dobra. Reloadnę. Dobra, jest jakieś normalne światło. Fuck, nawet głupie zadanie potrafi mnie przestraszyć. I chyba dwa razy reloadnąłem, albo mi się wydawało. Dobra, nie, no muszę to nagrywać, ponieważ nic tutaj nie widzę. Chociaż nie, tutaj widzę. Chociaż nie, tutaj widzę, ale zapalę kamerę. O, koleś. Proszę, tylko mnie nie przestrasz, okej. Dobra, tu chyba musimy iść. Nie bardzo wiem. Wow. <laughs> Muszę przytrzymać tutaj mocniej kontrol. Okej. Gdzie teraz?
Naprawdę? Kiedyś powiedziałem, nienawidzę klaunów. Od dziś nienawidzę kanałów. Tu była drabina. O, są dokumenty. Jakiś plus. Boże, mgła. Jakaś tutaj mroczna. Dobra, tu mamy jakąś notatkę, to chyba N. Robimy wróć i dokumenty. Co my tutaj mamy? Ewangelia Piasku? Formularza, przejść charakter. A to tego zazwyczaj nie czytam, także możecie sobie to przeczytać. Wolna ręka. Tak nie jestem z tym na bieżąco, także muszę sobie jakoś radzić. Gdzie teraz? Dobra, idźmy tutaj. Dobra. Jakoś się udało. Odkręć dwa zawory, aby spuścić wodę. Dobra, zadanie wydaje się wręcz banalnie proste. Chciałem powiedzieć, słyszę kroki, a to ja idę. No, okej. Dobra, co my tutaj mamy? Tutaj niby mamy jakąś mapkę. Chociaż nie wiem, czy ona... Gdzie jest w ogóle moje jakieś... Gdzie jest moje położenie? Gdzie ja się dokładnie znajduję? Czy ja jestem tutaj? Nie bardzo wiem, gdzie jestem. Ale... Chyba tutaj u góry. Ta mapa może się naprawdę przydać. Jak na nią tutaj patrzeć? Kurde, nie bardzo wiem. No, żółty. Tylko kurde, gdybym wiedział, gdzie ja jestem. Dobra, po prostu jak znajdę, to będę dalej kombinował. O, o. Fuck! On idzie w moim kierunku. Przez szczelinę. Nie przelezie. No idź tam. Tylko mi nie mówcie, że on przez to normalnie sobie przejdzie. Mam nadzieję, że mnie jakoś tam z boku... Dobra, idę tu. Nie wiem, czy dobrze idę. Dobra. Chyba mogę tędy iść. Dobra, miejsce wydaje się... Chyba stąd przyszedłem. Tak, chyba stąd przyszedłem. Ale może gdzieś...
Fuck, kamienie. Nie w tą stronę. Mamy jakieś secret, kurde, pomieszczenie. Tutaj nie mamy nic. Dobra, czyli musimy się niestety cofać do tego gościa. No nie do tego, co tu sobie siedzi. Kurde, bardzo słabą mam baterię. Przydałaby się jakaś kolejna. Będę musiał troszeczkę grać bardziej hardkorowo. Dobra, ten typ jest tam. Muszę iść odkręcić dwa zawory. Gdzie je znajdę, nie mam bladego pojęcia. Ale chyba wiem, gdzie mam iść. Znaczy, tak mi się przynajmniej wydaje. Stroluję tego gościa. Chociaż... Nie. Gdzie jest ten koleś? Ja go stroluję. Dobra, idźmy tu. Może? Bardzo niski stan baterii. On jest już prawie zerowy. Nie wiem, czy to było dobre wyjście. Dobra. To jest jakieś ciało. Dobra. Hop. Mam nadzieję, że się teraz nie wracam. Wow. Teraz kamera troszeczkę będzie mi szwankować. Nie będzie mi już oświetlać tak, jak to robiła wcześniej. Jest i pierwszy zawór. Okej. Może gdzieś bateryjka. Dobra, na razie tego mrocznego vloga nie będę kręcił. Dobra, ale coś tam jest. W sensie... Już... Jest. Fuck, fuck, speedówka! Dzięki za poprawę humoru, ale... Dobra, gdzie jest teraz drugi zawór? Gdzie ja mam go szukać? Muszę iść do miejsca, gdzie była ta mapa, ale jak widzicie, no kamera już nie podoła, także już sam nie wiem, gdzie jestem.
Będę musiał iść bardzo blisko przy ścianie. Nie będzie to jakiś... Czekajcie, czekajcie, tu jest to. Muszę się... Dobra. Czyli muszę iść tutaj na dół. Znaczy muszę, no nie wiem. Zgaduję, że mam tędy iść, ale chyba znowu wracam się do punktu wyjścia. Nie, tam byłem. Czy muszę iść znowu tam, te mroczne pomieszczenie. No dobra, idźmy dalej. Muszę dojść do tego miejsca, gdzie była ta mapa. Kurde. No tutaj tego vloga sobie za długo nie pokręcę. To jest chyba przy tej szczelinie, o ile się nie mylę. Co to było? O kurde, jest ten typ. Dobra, coś się pokazało? Czekajcie, jak ja tam poszedłem, ja poszedłem w prawo. Prosto. Coś mi się wydaje, że teraz muszę iść... Chyba już wiem, gdzie jestem. Tak mi się wydaje. Jeżeli to żółte, to jest to. Female... O kurde, już wiem, gdzie jestem. Czyli to jest tu. Ja poszedłem tam. Czyli vis-a-vis tego. Female drain. Dobra, już jestem w domu. Kurde, byleby zapamiętać teraz drogę. Muszę iść, jak poszedłem, kurde, chyba w prawo. Czekajcie, tak? Muszę to sobie rozpatentować. Dla niektórych może to się wydawać bardzo proste, ale muszę to przetworzyć. Zaraz, jak ja tutaj poszedłem, jestem w tym miejscu. Okej. Dobra, czyli wychodzi na to, że muszę iść w lewo. Czyli tam gdzieś muszę iść. A wiem, że on mi zaraz wylezie z dupy. Wylazł mi właśnie z dupy. No, chodź, chodź, nie boję się ciebie. Oby to była dobra droga. Proszę, powiedzcie mi. Jest, skik, skik. Jest, dobra, dobre, dobre, dobre. Nie wiem, czy dobrze idę. Proszę, nie, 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 nie. Udało się? Nie idzie za mną. No bez jaj. Aż tak? Dobra, tu mamy kolejne jakieś ciekawe, ukryte pomieszczenie. Tam chyba nic nie ma. Nie, tam coś niestety jest, ale niestety... Co ja mam z tym niestety? Proszę, żeby tam nikogo nie było. Są drzwi. Proszę bardzo. Ja potrafię. I mamy baterię, czyli jesteśmy uratowani. Od razu reloadniemy, bo... Okej. Zapisywanie.
Zejdź po drabinie na niższy poziom. Dobra. Jak wcześniej dałem radę bez, to i teraz dam. Ale kurde, rozpatentowałem to. Teraz będę musiał uważać na tego gościa, ponieważ on tu jest dosłownie nieopodal. Wyjdź stąd! Dzięki. Szybko, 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 szybko. Biegnij, biegnij. Dobra, już nie nagrywaj, nie nagrywaj. Tego mrocznego vloga. Gdzie teraz? Chyba tu. Proszę, proszę, żeby on nie szedł za mną. Elegancko w dół, i w dół, i w dół, i w dół. Okej. Nie idzie. No idź, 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 idź. Znowu kanały jeszcze niżej? Czemu tu musi być tak ciemno? Dobra, idźmy kanałami. Czekajcie, jakie mam zadanie? No niższy poziom. No dobra, jestem na tym niższym poziomie. No. To on sobie wisi, tak? No na marne tu chyba nie wisi. Uwaga, zaraz mi pewnie skoczy na głowę. A jednak nie. Okej. Chore. To jest naprawdę chore. Co tu się... Kuku? Bawimy się w grę kuku. Okej. Mam nadzieję, że tu go zaraz nie będzie. A coś przeczułam, że będzie? Co tu mamy? Okej. Znajdź wyjście z kanału. To po co tu wszedłeś? Admin block. Dobra, nie nagrywajmy na razie tego. Zapisywanie. Okej, kochani, dzięki wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że film z kamerką wam się spodobał. No, powiem wam szczerze, że będą troszeczkę krótsze te filmy, ponieważ z Outlasta nie wiem czemu, po prostu tak długo mi się to wszystko renderuje, że potrzeba czasu, a ten czas jest mocno ograniczony. Także myślę, że wam się spodobało. Ja jestem Krupier i zapraszam do oglądania kolejnych materiałów z serii Outlast i nie tylko. Na razie, trzymajcie się, cześć! Co to było w ogóle? Cześć! Cześć! Dobra, nieważne. Cześć!